Powiem Wam, że taki krój, moim zdaniem, wydłuża nogi. Na zdjęciach naprawdę korzystnie wygląda się w takich strojach, co sprawia, że poślady wyglądają naprawdę korzystnie. Strasznie ładnie podkreślają biust, ani nie widać, że coś tam jest mokre, jak się siądzie w aucie jeszcze mokrymi majtami. I jest to po prostu rewelacyjna wygoda. Wiele osób szuka strojów kąpielowych, ponieważ coś nie tak jest z tym, jak są uszyte zazwyczaj. Często nie mogą znaleźć swoich rozmiarów, często te modele tak nie bardzo pasują, a także z myślą o tych, którzy mają troszkę większe rozmiary i chcą znaleźć coś naprawdę wyjątkowego dla siebie. Zrobimy sobie dzisiaj przegląd pięknych strojów kąpielowych i dodatków plażowych dobrej jakości, produkowanych w Polsce, które były przetestowane przeze mnie w rekordowej ilości w tym roku na wakacjach w różnych warunkach. Mieliście okazję i cały czas taką macie oglądać te stroje kąpielowe i w moich relacjach na Instagramie, kiedy byłam na wakacjach w Chorwacji, i teraz w ciągu dalszym na zdjęciach na Instagramie i w odpowiedzi na liczne pytania skąd stroje, skąd stroje, skąd bikini, robię właśnie ten film. No hej, tu Kasia Zaremba, jestem trenerem i dietetykiem na moim Instagramie i tutaj dzielę się przede wszystkim informacjami w temacie żywienia, w temacie treningów, w temacie tego, jak dbać o swoje zdrowie i sylwetkę. I też z racji tego, że sylwetka jest poniekąd moją wizytówką, na moim Instagramie sporo jest zdjęć w bikini. A teraz szczególnie sporo jest zdjęć jeszcze z wakacji, z Chorwacji. Generalnie tych bikini jest sporo na moim profilu, a było jeszcze więcej na wakacjach i widzę, że ten temat Was interesuje. Wiele osób szuka strojów kąpielowych, ponieważ coś nie tak jest z tym, jak są uszyte zazwyczaj. Często nie mogą znaleźć swoich rozmiarów, często te modele tak nie bardzo pasują, a ja Wam dzisiaj powiem o mojej ulubionej marce, która robi stroje kąpielowe i są naprawdę świetnej jakości, a także jest bardzo, bardzo dużo różnych fasonów do wyboru. I co ważne, ja też byłam w szwalni tam na miejscu oraz byłam w magazynie, miałam okazję poznać właścicieli i widzę, widziałam i wiem o tym, że to wszystko jest robione naprawdę z pasją i z serduchem, a także z myślą o tych, którzy mają troszkę większe rozmiary i chcą znaleźć coś naprawdę wyjątkowego dla siebie. Pokażę Wam z bliska dzisiaj stroje od Lavel. I nie tylko stroje, bo także dodatki plażowe i myślę, że już sobie możemy zacząć, nie ma co tutaj dłużej gadać. Może zaczniemy właśnie od tych dodatków plażowych, do których zalicza się ta tunika. Wybaczcie mi, że nie będę posługiwać się takim fachowym językiem, to nie jest moja specjalizacja. Natomiast myślę, że tutaj będę podawać Wam nazwy, jak się nazywają te rzeczy, które mam na sobie i które będę pokazywać. Także dam Wam link do sklepu, z którego mam te wszystkie rzeczy Oraz w opisie pod filmem dam Wam linki do każdej rzeczy po kolei, o której będę mówić. No więc zacznijmy sobie od tej, jak ja to nazywam, sukienki plażowej. Tutaj akurat ją pokażę, jak mam na sobie, takiej długości. Dla mnie zależy kto, jakie długie nogi ma, ja mam takie średnio, dość krótkie. Tu jest taka gumeczka w pasie, rękawki ma fajne, takie przewiewne, dekolt jest duży, żeby może coś tam też z bikini było widać. To bikini też jest od Lavel, ale do tego jeszcze za chwilkę przejdę. Materiał tej kiecki jest naprawdę fajny, który bardzo szybko wysycha i mi na wakacjach te kiecki, bo jeszcze jest druga, zaraz Wam pokażę, bardzo się sprawdzały właśnie pod tym względem, że jak wracaliśmy z plaży, mogłam na mokry strój, to było właśnie bardzo wygodne. Mogłam iść do wody, popływać sobie zaraz przed wyjściem, przed planowanym wyjściem z plaży, potem mogłam narzucić na siebie tą sukienkę i ani nie widać, że coś tam jest mokre, jak się siądzie w aucie jeszcze mokrymi majtami. I jest to po prostu rewelacyjna wygoda. Pierwszy raz miałam tak naprawdę na tych wakacjach ze sobą coś takiego i mega mi się to sprawdziło. Drugi wzór jest taki, też jest przepiękny. Na stronie Lavel, na ich sklepie możecie też sobie zobaczyć inne wzory, są także piękne. No i tutaj jak już była ta góra, to Wam tutaj co nieco pokażę. Jest z takiego połyskującego materiału, jest dokładnie tak samo uszyty jak ten. Ja Wam tutaj też będę pokazywać, myślę, kilka zdjęć, na których jestem w tych rzeczach, o których Wam mówię. Na przykład na pewno Wam pokażę to granatowe bikini, ponieważ strasznie często sobie w nim chodziłam. Tutaj jest dół do kompletu z takimi fajnymi, o, takimi paseczkami, z takimi metalowymi elementami, kółeczkami i tutaj możecie zobaczyć, jaki jest piękny ten materiał. No jak jesteśmy już przy tym fasonie, przy tym kroju, to jest jeszcze taki model. Dokładnie tak samo wygląda, tylko ma tutaj takiego wężyka, jest czerwony i również do tego mam dół, który jest no dokładnie taki sam jak ten granatowy, z tym, że ta kółeczka, te dodatki są tutaj złote. Co mi się też w tych dołach podoba, one nie są ani za bardzo wycięte, ani nie są takie gaciowate wielkie. Możemy sobie przejść do bardzo ciekawych modeli. Strasznie ładnie podkreślają biust, i ten panterkowy, i ten wężykowy. Nie dość, że tutaj jest push-up, nie za duży, chociaż nie no dobra, to jest spory push-up. Nie dość, że jest ten push-up, to bardzo ładnie tutaj jest skrojone. Jak widzicie, to nie są takie proste trójkąty, tylko idzie o, ja to wyolbrzymiam, ale żeby to było widać, jest coś takiego. No i dodatkowo mamy tutaj te paski, co wygląda rewelacyjnie, jak się ubierze. Tutaj też taki element ozdobny. Ja uwielbiam bikini, które są wiązane. To jest mój taki ulubiony typ. Jeszcze tutaj do tej panterki mamy dół, również panterkowy, Również z paseczkami po bokach. Wygląda to świetnie i powiem Wam, że taki krój, moim zdaniem, wydłuża nogi. Na zdjęciach naprawdę korzystnie wygląda się w takich strojach. No i jeszcze do tego wężykowego mamy dół również z paseczkami i również z tymi ozdobnymi kółeczkami. Kolejny strój, ojejku, to jest teraz aktualnie na moich profilowych. Mi ten wzór skradł serce od samego początku i widzę też, że robi wrażenie i w komentarzach, i w wiadomościach prywatnych miałam po prostu zapytań o ten kostium ogrom. To jest taki krój. Byłam sceptyczna na początku, nawet nie za bardzo go chciałam mierzyć, bo ja zawsze trójkąty, trójkąty, takie typowe bikini, jak teraz wam pokazywałam. Natomiast powiem wam, że jak spróbowałam tego, ale z ramionczkami właśnie widzicie, jaki myk zrobiłam. Oryginalnie ma dwa ramionczka, czyli jedno nam idzie tutaj, zapina się, o tak, tak i zapina się z drugiej strony, bo z tyłu również mam tutaj wpięcie na ramionczko i możemy sobie normalnie tak założyć, że ramionczka idą prosto do tyłu i są zapinane właśnie z tyłu, a ja sobie zrobiłam taki myk, że jedno ramionczko odłożyłam do szafy i drugie ramionczko przełożyłam sobie stąd przez szyję, dzięki czemu też jest fajna regulacja i ja się po prostu lepiej czuję, bo ja lubię, jak jest strój wiązany przez szyję. Także tutaj jest niewiązany, tylko zahaczony. O, tutaj i tutaj. No i tutaj właśnie nie wiążę go i nie wiązaniem reguluję mm, sobie wysokość cycek, że tak powiem, tylko tutaj taką e, regulacją tego ramionczka. E, tutaj mamy taką złotą, złoty dodatek. Do tego mam dół w takim samym wzorze i do tego stroju coś pięknego. To kimono. Też bardzo mi się sprawdzało, jak wracałam z plaży, to wystarczyło pyk na bikini i można iść do restauracji nawet, więc super, ekstra praktyczna sprawa. Jeszcze mam tutaj dwa komplety i dwa fajne doły. Ale do dołów jeszcze przejdziemy. Najpierw zacznę od tych kompletów. One są tutaj bez push-upów, z taką wkładką. W ogóle wszystkie te, które Wam pokazałam i które Wam pokażę, czyli te góry, są usztywniane. Ten też ma push-up, natomiast te są bez push-upu, są z falbanką, więc są takie ładne, oryginalne. Tutaj mamy dół również wiązany, co jest mega wygodne. Ja uwielbiam wiązane doły i powiem Wam, że fajne jest to, że nawet go rozwiążę specjalnie, że tutaj ten materiał wcale nie jest taki cieniutki i cały wyjazd, jak już sobie raz zawiązałam, to, że tak powiem, czułam się bezpiecznie. Kolejny taki sam, tylko w innym kolorze, również z falbankami, z wkładką i do tego idento dół. Ale fajne jest to, że możemy sobie też miksować z różnych kompletów, różne góry, różne doły. Ja bardzo często chodziłam w tym dole i on tak naprawdę pasuje do wszystkich gór, które Wam tutaj dzisiaj pokazałam. Świetnie też wygląda z tą górą wężykową albo tą panterkową. No, no po prostu z każdą, z każdą. A ten dół jest wyjątkowy, dlatego że to jest dół, który się nazywa Brazilian i charakteryzuje się on tym, że Tutaj jest bezszwowy, totalnie nie ma opcji, żeby coś nam się w tyłek wbiło i szew jest po środku. I dodatkowo jest bardziej wycięty na pośladkach, co sprawia, że poślady wyglądają naprawdę korzystnie i dokładnie taki sam krój mam dół też Brazylian właśnie czerwony. Wszystko przetestowane i było pływanie i to takie dość intensywniejsze, ponieważ w tej miejscowości, w której byliśmy, myślałam, że będę biegać, ale było tak dużo schodów, że ja miałam dość. Wzięłam sobie wszystko do biegania i nie biegałam ani razu, ale za to sobie solidnie popływałam. Powiem Wam, jak na żadnych innych wakacjach wcześniej nigdy. Była wygoda, rewelacja, jak nawet wchodziłam na deskę, co nie było takie łatwe na głębokiej wodzie, ani się nawet nie bałam, że majty mi zjadą. A co często też jest taką obawą, że coś tam będzie zjeżdżać, będzie się zsuwać, jak wychodzimy na przykład na basenie, na murek, wychodzimy z wody, gdzieś po schodkach, czy właśnie jak wskakujemy na deskę, tak jak ja musiałam wychodzić na tą deskę z, z wody, jak wpadłam do wody, no to to był mega komfort. Oczywiście, żeby tak było, no to bikini też musi być odpowiednio dopasowane. Lavel ma też świetną obsługę, więc jestem pewna, że Wam tam fajnie doradzą. Polecam Wam sobie zobaczyć, poklikać właśnie w linki w opisie pod filmem na te kroje, na te modele, które ja miałam, jak się Wam spodobały któreś właśnie z tych, albo też zobaczyć sobie na ich stronę, bo wybór jest ogromny. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy też lubicie takie sukienki plażowe, czy korzystacie, a może macie zamiar, i koniecznie dajcie mi znać, które bikini Wam się podobało. Po pierwsze, które Wam się podobało na mnie, a które Wam się podobało tak, że chętnie byście sobie dla siebie je sprawili. Jestem bardzo ciekawa. Kto dotarł do tego momentu, niech napisze w komentarzu świrek bikini. Dzięki temu będę wiedziała, kto tutaj dotrwał, kto oglądał do końca. Jak się podobało, łapka w górę, subskrypcja, subskrypcja po to, żeby nic nie przegapić, żeby YouTube nie ukrywał przed Wami moich filmów, no to też polecam właśnie być jak najbardziej aktywnym na moim kanale, czyli zawsze łapka w górę, subskrypcja, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, a interesują Was przede wszystkim tematy fit, zdrowia, dobrego samopoczucia, no i komentarze pod filmem też są mega ważne, a także udostępnienia, nawet gdzieś komuś w prywatnej wiadomości, może ktoś szuka też teraz bikini. I polećcie dalej ten film, puścicie dalej ten film, to bardzo pozytywnie wpłynie na algorytmy YouTube'a, będzie YouTube wiedział, że interesuje Was to, co ja tutaj zamieszczam, no i dzięki temu też pomożecie w rozwoju tego kanału. Zachęcam Was do tego, żeby obserwować mnie na Instagramie, na Facebooku, linki daję w opisie pod filmem, szczególnie Instagrama warto śledzić i czytać opisy pod filmem, bo staram się Wam tam przekazać jak najwięcej praktycznych informacji. W opisie pod filmem daję Wam też link do naszej zamkniętej grupy Drużyna w Kondycji na Facebooku. Ja już na dzisiaj kończę. Widzimy się w poniedziałek na naszym kolejnym treningu z wyzwania treningowego, które organizuję tutaj za darmo na YouTubie. Wszyscy mają wstęp, więc tylko brać i korzystać. Jeśli jeszcze nie wiecie, o co w tym wyzwaniu chodzi, no to link do playlisty z wyzwaniem, w której jest też film z zapowiedzią wyzwania, gdzie mówię o wszystkich szczegółach. Daję Wam tutaj w kartach i w opisie pod filmem. Kliknijcie sobie, zobaczcie, bo tam jest właśnie ta zapowiedź wyzwania, wyjaśnienia, na czym to polega, dlaczego, co i po co. Oraz w tej playliście po Pojawiają się wszystkie treningi od początku i będą pojawiać się tam treningi do końca. Te treningi są zapisane na moim YouTubie, więc nawet jeśli nie zaczęliście wyzwania, to możecie zacząć już od teraz. A w poniedziałek właśnie wjeżdża kolejny trening. Jeśli się nie mylę, będzie to trening siódmy i będziemy super mocno pracować nad brzuchem, nogami, pośladami. Mam nadzieję, że macie świetny dzień. Widzimy się za niedługo. Pa, pa!